Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Hachi i w dzisiejszym odcinku będziemy unboxować mega dla mnie ważną rzecz, ponieważ dzięki temu oficjalnie stałam się ARMY. I tak wiem, może to brzmieć na początku troszkę dziwnie, bo przecież słuchałaś B T S już od tylu lat i teraz mówisz, że jesteś oficjalnie ARMY. <laughs> No. Tak jak wiecie, ARMY jestem już od tak naprawdę kilku dobrych lat, jednak ostatnio udało mi się zapisać do oficjalnego membershipu, e, czyli jestem ARMY na papierku, <laughs> jeśli można to tak nazwać. Boże, jak już jest się ARMY na papierku, to już jest naprawdę... Przez pewien czas na tej aplikacji można było zakupić membership, który był za bodajże dwadzieścia albo trzydzieści dolarów, w razie czego tutaj wyświetla się Wam cena, ponieważ ja już tego nie pamiętam. Ten membership, słuchajcie, był zamawiany jakieś trzy cztery miesiące temu, więc dosyć dawno i tak naprawdę dopiero dostałam paczkę z tym membershipem. Jednak teoretycznie mogłam też go używać już wcześniej, bo dzięki membershipowi możecie załapać się na różne presale. Teoretycznie dzięki temu też jest łatwiej zdobyć różne rzeczy. Tylko właśnie teraz rodzi się pytanie, bo jeszcze nie wiadomo, czy ten membership właściwie international fanom się przyda, czy jednak znów będzie tak, że będą mogły właściwie z niego korzystać fanki koreańskie. Mam nadzieję, że jednak na przyszłą trasę B T S ten membership mi się przyda, bo troszeczkę kupowałam go z myślą o tym, że może będzie tak jak w Korei, czyli osoby z membershipem będą mogły brać udział w jakimś wcześniejszym losowaniu, dzięki któremu będą mogły zakupić na przykład wcześniej bilet na koncert. Więc trzymam kciuki, że faktycznie u nas też to wprowadzą, bo jednak po coś ten membership jest, po coś go kupujemy. Fajnie jest być oficjalną ARMY, ale też fajnie by było mieć z tego jakieś benefity. Ale oprócz takich opcji jak kupowanie wcześniej biletów, dostawanie się na różne wydarzenia, otrzymujecie specjalny album, a właściwie taki cały pack membershipu. I wygląda on, słuchajcie, tak. Od razu mówię, to jest chyba największa rzecz, jaką mam z Big Hitu. Wow! No musicie przyznać, że to jest przeogromne. I już jest brudne, bo leżało u mnie, czekało na ten unboxing dość długo. Więc paczuszka wygląda jak taki klaps filmowy i bardzo mi się w ogóle już kojarzy to z nazwą B T S tą po angielsku, czyli Behind the Scene, wiecie, no. I generalnie od razu Wam wspomnę, że jest pewien regulamin co do pokazywania tej paczuszki. W środku znajduje się Army Zip, który jest jakby powiedzmy takim photobookiem z różnymi wywiadami.
I z tego co wiem, dowiedziałam się na różnych innych zagranicznych unboxingach, tego Army Zipu nie można absolutnie pokazywać. Dziwne wiem, ale takie są zasady, więc ten unboxing będzie dość okrojony. Ale myślę, że nie ma co przeciągać. W trakcie pokazywania będę Wam mówiła, co mogę pokazać, a czego nie. A więc, tak jak mówiłam, ten unboxing będzie troszeczkę inny niż zwykle, ale postaram się tutaj Wam pokazać wszystko jak najlepiej. W ogóle już zauważyłam, że mój przyszedł z jakąś lekką wadą. No ale cóż, trudno, już niech będzie. Więc tak wygląda przód. Tutaj trzymam moją kartę membershipu, którą muszę dobrze zasłaniać, ponieważ mam tutaj wszystkie jakby numery, które są powiedzmy takim identyfikatorem, dzięki któremu potencjalnie będę mogła korzystać z różnych rzeczy, na przykład kupować wcześniej bilety na koncerty, więc to zabieram, ponieważ z każdej strony chyba jest jakiś numer, który jest bardzo ważny, więc no nie chciałabym, żeby moja tożsamość została ukradziona. Wow. <laughs> Otwiera się dosyć ciekawie, ponieważ tutaj mamy taką tasiemkę i on dosłownie się tutaj tak wysuwa. I zaczniemy w takim razie od dodatków. Tutaj mamy, już wczytałam, taką taśmę, która jest bodajże taśmą klejącą i nie będę jej za bardzo otwierać, bo nawet nie wiem, czy ja jej potem nie sprzedam, bo nie lubię takich rzeczy, szczerze wam powiem. Nie przydaje mi się coś takiego za bardzo, e, dlatego będę wam to akurat pokazywać tak przez folijkę, ale możecie zauważyć, że mamy tu głównie logo B T S, no i tutaj mniej więcej można zauważyć, że jest zdjęcie każdego członka. Tutaj mamy taką karteczkę, która, no wiecie, <laughs> za bardzo nie wiem, co to jest napisane, ja nie umiem po koreańsku, ale z tyłu, jak widzimy, jest napisane User Guide, czyli tu pewnie jest opisane, jak korzystać z tego membershipu, na czym on właściwie polega, nie wiem, ale ogólnie bardzo fajne zdjęcie Jina, <laughs> więc to jest dosyć ciekawe. Potem mamy taki notesik. I nie wiem, czemu mój już jest cały ufajdolony. To jest coś, co generalnie bardzo mi się podoba. Ja kocham używać notesów. Ten jest do tego jeszcze taki prosty. Dalej mamy taki pokrowiec, który wydaje mi się jest na tą kartę z membershipu. O, tutaj można sobie przyczepić, ja to pewnie zrobię potem. Jak widzicie, ogólnie wszystko jest w tonacji takiej czarno-białej. Tutaj mamy znaczek armii. Tutaj możemy napisać name, phone, address. O, to w sumie może nie jest na tą kartę, może to właśnie jest na jakąś walizkę, czy coś w tym stylu, przynajmniej tak wygląda. Ale potem spróbuję, może też ta karta tutaj wejdzie, no to wtedy wiecie, już mamy taki fajny zestawik. Teraz przyszedł czas na moim zdaniem najpiękniejszą rzecz w tym zestawie. Jest to enamel pin, czyli taka metaliczna przypinka. Ta jest chyba soft, jeśli dobrze pamiętam nazwę. To chyba mogę Wam pokazać, ponieważ to można było normalnie zobaczyć na Weebly, więc Jakby to chyba można pokazywać, zdjęłam folijkę. Ja już oczywiście wiem, gdzie ją przypnę, mam taką torebkę, e, którą ostatnio Wam pokazywałam nawet na Instagramie, e, przy której właśnie mam wszystkie moje przypinki, więc ona tam, myślę, będzie się idealnie wpasowywała. Jest naprawdę bardzo duża. Jest to chyba największa przypinka tego typu, jaką w ogóle macałam. E, tył ma taki typowy, tutaj na taką śrubeczkę, ale tak, musicie przyznać, że to jest najlepsza część tego kitu. I kolejną rzeczą są takie karty i generalnie jedni mówią, że można je pokazywać, a drudzy, że nie, więc jestem sceptycznie nastawiona, dlatego tu na YouTubie nie będę Wam ich w ogóle pokazywać, ponieważ się boję, że Big Hit do mnie napisze jak do niektórych ludzi i anuluje mi membership, ponieważ takie przypadki były, że właśnie Big Hit pisał do osób, które robiły unboxing tego z prośbą o usunięcie filmu, więc ja bym jednak wolała tego uniknąć, dlatego unboxing tych kart zrobię Wam na Instagramie, tam mnie raczej Big Hit nie dopadnie. I tutaj mamy plakat, który prawdopodobnie też będę sprzedawać. Wy wiecie, że ja nienawidzę plakatów, w sensie ten jest super, bo on jest z takiego innego materiału. Jest dosłownie jak taka folia, gruba folia, co można w sumie nawet zobaczyć na filmie. Zobaczcie, jak on się w ogóle inaczej zachowuje, tak niestandardowo. Ja sobie go teraz szybko rozłożę, żeby Wam przynajmniej powiedzieć, jakiej jest wielkości, a tak to na razie patrzycie na piękne stópki kogoś z B T S. Okej, ten plakat jest ogromny. Nawet nie wiem, jaka to jest wielkość. Po prostu wierzcie mi, że jest ogromny. I rzecz, która sprawia najwięcej kontrowersji, jeśli chodzi o unboxingi tego membershipu, czyli Army Zip. Army Zip jest w formie takiej książki, mogę Wam pokazać niestety tylko okładkę, ponieważ to jest kontrabanda, słuchajcie. Jeśli ktoś nie ma membershipu, to teoretycznie nie powinien nigdy tego widzieć. Słuchajcie, jeśli chcielibyście zobaczyć tak naprawdę, co jest w środku, to napiszcie mi w komentarzu, a wtedy ja będę mogła zrobić live'a na przykład na Instagramie z tego, Was wcześniej o tym powiadomię i pokażę tak naprawdę, co jest w środku. Myślę, że na live'ie będzie ok, tutaj jak wiecie nie chcę. Wydanie jest bardziej w formie, jak widzicie, takiej gazety glamour niż typowego albumu. I właściwie po przejrzeniu tego stwierdzam, że to jest taki typ właśnie bardziej gazety, jakiejś beauty, ponieważ są w środku różne Q and A, różne wywiady oraz takie no, fa- bardzo fajne zdjęcia, ale nie jest ich wcale dużo, więc od razu mówię, że wcale tam jakoś dużo zdjęć nie ma i powiem Wam mega, mega minus, ponieważ wszystko w środku jest po koreańsku, a myślę, że jeśli Big Hit wie, że B T S mają mnóstwo fanów za granicą, to powinno to wydanie być jeszcze przetłumaczone dodatkowo na angielski, no bo angielski jest panującym językiem, myślę, że każdy angielskiego się uczył, więc troszeczkę by zrozumiał, czy sam, czy z translatorem. Więc ja jestem mega zawiedziona tym, że niestety wszystko jest po koreańsku, nawet z translatorem ciężko cokolwiek coś zrozumieć, ale jak widzicie, tak właśnie prezentuje się ten kit. To wszystko, wszystko co mogę Wam aktualnie pokazać. Tak jak mówię, to pokażę Wam na Insta Stories. Od razu po obejrzeniu tego filmu możecie wejść na mojego Instagrama, ponieważ postaram się w tym samym mniej więcej czasie dodać właśnie Insta Stories z unboxingiem tych kart. No i mówcie, czy chcielibyście właśnie na jakimś live'ie na Instagramie zobaczyć środek tego. Ja generalnie jestem bardzo zadowolona, totalnie nie żałuję, że zamówiłam ten membership. Zobaczymy, czy będę miała z tego jeszcze jakieś korzyści. Jeśli nie, no to trudno, już samo to jest świetne i naprawdę bardzo się cieszę. Jeśli też macie membership, to koniecznie pochwalcie się o tym w komentarzach. A ja mam nadzieję, że ten dosyć okrojony unboxing Wam się jednak podobał. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym filmie. Wysyłam buziaczki. Pa, pa!